Cześć, witam was w drugim odcinku Łowcy Skarbów. Tym razem pojedziemy sobie do Słowacji i do Doliny Słowackiej. Koszt podróży siedemdziesiąt dolarów. No niestety darmowych podróży już niestety nie mamy. Dobra, więc przenieśmy się do tej doliny. Mamy już drugi tutaj wykrywacz. Zobaczymy, co tutaj się uda nam odnaleźć. Mamy kawał drogi do przejścia, jak widzicie. Nasze zlecenia to znajdź skarby w dolinie, czyli pewnie tam, gdzie jest to zaznaczone. Znajdźmy najszybszą drogę przez góry. Najszybsza droga przez góry. No tutaj jest na pewno jakiś most. Tutaj nie widzę, żeby była możliwość wejścia. Nie wiem, czy tutaj też mogę chodzić. No zobaczymy. Prawdopodobnie tutaj może będziemy mogli przejść. Albo po prostu to są tylko te o drogi. Nic tutaj innego nie będzie. I co tutaj jeszcze znajdźmy? O, tutaj coś nie przetłumaczyli. No dobra. Dobra, to lecimy. No nie ma, nie ma na co czekać. Lecimy tutaj z kolejnym, z, z kolejną tutaj wyprawą. We wcześniejszym odcinku znalazłem unikalny hełm. Bardzo rzadki. No i nauczyłem się już tutaj biegać bardziej niż, niż chodzić. O. Chyba że oczywiście coś znajdziemy, no to wtedy już... Wtedy trzeba troszkę tutaj szukać. Nawala jak szalony oczywiście znowu. Co my tu mamy? No, gdzie to jest? Elegancko. I mam nadzieję, że będzie coś naprawdę ciekawego. Bo to już jest drugi level. No nie, mów, że na drugim levelu guziki znajdujemy. No przecież to już jest... To chyba jakieś jaja są. Świetnie, dolara zrobiliśmy. No to elegancko. Znajdźmy jakąś drugą drogę.
Ten szpadel to on chyba w kieszeni trzyma, bo nawet nie widać. No nie, no to jakieś jaja są, no proszę was. Szkoda, że on nie daje innych sygnałów. Że jeżeli jest coś tak płytko, no to ma inny sygnał. Bo wtedy mógłbym omijać pewne, pewne takie małe graty, które nie są nam potrzebne. No co tym razem? No nieźle, nieźle. Widzę, że po prostu nic się tutaj nie zmieniło. Czuję się, jakbym nadal był na poziomie pierwszym. Dobrze, że chociaż są w miarę blisko siebie. O! Kapsel od browara. Albo od jakiegoś energika. Energika. Energetika. Tu jest chyba ta mapa szybsza, tak? Tak, dać przejść gór. No dobra, no idziemy tędy. To jest zadanie poboczne, więc mam nadzieję, że... No nie, do jaskini to ja nie mam zamiaru iść. O, bo zaraz się wpierdzielimy do wody. Chyba tutaj za drzewem. Szkoda, że kamerą nie mogę ruszyć, żeby sobie ewentualnie gdzieś tutaj... Ale szał dostał. Tylko żeby mnie jakiś niedźwiedź nie zaatakował. No i co?
No to szukamy dalej. Dawaj kop maleńki. O nie, to nawet tego nie podnoś, po prostu to jest bez sensu. Jak to możliwe? Dobra, ja mam w dupie chyba wasze te tutaj skarby. Jeżeli znowu znajdziemy coś takiego śmiesznego, to połowę z nich ominę. Och, emocje jak na grzybobraniu po prostu. Weź nawet już nie pipaj, bo mi się nawet nie chce tego oglądać. Gdzie ja w ogóle jestem? A tutaj, to ja w tą stronę w ogóle poszedłem. To nieźle. Dobra. Zobaczę ostatni raz, co tutaj jest. I idę w dobrą stronę. No i, no i, no i, no i. O, o. Dobra, zobaczymy, co tu. Mam nadzieję, że będzie naprawdę coś dobrego. Nie chcę, żeby mnie gra zawiodła. W ogóle nie czuję się zawiedzony, zawiedziony. Czuję się po prostu świetnie. Pocałuj mnie w dupę. Dalej, z powrotem. No nie oczekuję już jakichś niestworzonych rzeczy, no ale już bez przesady. Takie rzeczy to ja już na pierwszym levelu brałem. Zapierdzielamy jak po prostu... Jakbym prawdziwka zobaczył. Zerknijmy tylko sobie na mapę, żeby znowu gdzieś nie zboczyć z kursu. Ja chyba drogą idziemy, bo nie widzę też jakiejś możliwości, żeby iść typowo gdzieś tam skrótem. No, zobaczymy teraz, czy coś się pojawi dobrego. Bo wiecie, też tak się zastanawiam, bo wątpię, żeby gdzieś tutaj ciągle były jakieś ee, jak to się nazywa, jakieś gwoździe. Ale mogli, mogliby się postarać i wrzucić jakieś inne już przedmioty, a nie wszędzie praktycznie to samo. No guziki, ciekawe skąd się guzik znalazł w takim miejscu, no.
Chyba ktoś się wysrał tym guzikiem. Zerknijmy od razu jeszcze tylko na zlecenia. Prestiż, znajdź skarb w dolinie. Mam nadzieję, że to jest ten skarb na właśnie tam na tych... Tutaj. Mam nadzieję, że to jest to. I mam nadzieję, że naprawdę to będzie dobry skarb. Wiecie co, to ja będę co... Teraz już sprawdzę jeszcze raz. Ale co trzecie piknięcie dopiero będę reagował, bo tak to chyba nie ma sensu. Jak znowu teraz znajdę coś bezużyteczne... Bezuty... Bezute... Bezebetete. Bezużytecznego. To dopiero co trzeci, co trzecie znalezisko będę, będę i chyba tak trzeba zrobić. Nie, naprawdę szkoda, szkoda naszego czasu, dobra. Jedno piknięcie na razie. Idę, lecę sobie dalej. Sprawdzę tylko, czy dobrze idziemy. Tak. O, jaki fajny ten tutaj. Łuk. To jest drugie, nie reagujemy, dopiero przy trzecim będziemy reagować. Wiem, że naprawdę mogę ominąć coś cennego, no ale bez przesady. Do tej pory nic cennego nam się tutaj nie pojawiło. Tak musimy tędy przejść. Zaraz, w którą stronę mam iść? No, tędy chyba będzie lepiej, nie będę szedł naokoło. O, dobra. Trzecie uderzenie. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Ja tak chyba muszę się jakoś obrócić, żeby w razie czego mieć możliwość kopania. No, łapaj szpadel i... O, moneta. W końcu coś normalnego. Ciekawe, ile tam ominęliśmy. sto dwadzieścia, no to ładnie.
No właśnie, najgorzej jak aż tam będę musiał biec. Hmm. No dobra, zrobimy sobie tą strefę czasową. Ale serio? Aż taki kawał? Ja mam w minutę przebiec? Chyba że to jakaś droga magiczna jest. Tak jak w Harrym Potterze. Na razie nie widzę, by była. Po prostu pokazuje, że, że jest wysoko, gdzieś, gdzieś za zakrętem. Spotkamy się na zakręcie. Dawaj, biegnij mały. Pomyśl, że jesteś na triatlonie. No, gdzie dalej tam? Przecież w życiu nie dobiegnę tam. Ale nie poddawajmy się, zobaczmy, może gdzieś się teraz wyłoni tutaj. O, chyba się nie wyłoniła. Flaga. Gdzie ja mam biec? Bez przesady. No dobra, dobra. Wracamy się z powrotem, bo gdzieś, gdzieś tutaj nasz e, skarb. Dobra, jesteśmy centralnie na naszym znaczniku. Chodzimy sobie tutaj po krzakach, zobaczymy, czy nam się tutaj gdzieś uruchomi nasz radar wykrywania skarbów. O, dobra, coś się dzieje. Może w drugą, ta. Czy gdzieś tutaj. O, już elegancko. No i patrzcie, skrzynia złota. O! Coś ciekawego. Kawałek miecza chyba, co? Nie, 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 to chyba jednak nie miecz. To są te do jedzenia w Chinach. Wiecie co, identyfikacja mnie trochę wkurza jeszcze. dziesięć. Skarb. Kleszcze kowalskie, no właśnie. Ale to nadal nie jest... O! Elegancko. Dobra. I... Aha. To fajnie. To idziemy i tak tutaj w tą stronę teraz.
Bo historyczny przedmiot musimy znaleźć, więc raczej będzie tam w miejscu historycznym. Trochę chodzenia tutaj jest. Nie chcę też gdzieś jak biegać po tych krzakach, żeby nie ominąć skarbu, bo sądzę, że będzie blisko drogi, no bo po to ta droga tutaj jest na tej mapie. O, już cię mam. No, gdzie jesteś, maleńki? Jest. No to szukamy. Hak. Hak na ryby. W ogóle to jakieś zwierzęta są. Zaraz zobaczymy, czy nie, nas nie zaatakują, bo ja się boję zwierzaków, takich dużych, leśnych czatów. Spoko. Nie widać zwierząt. Mm. Dobra, idziemy tutaj. Przejdziemy się tym mostem zaraz. Mój pies tutaj groźnie szczeka na kogoś. O, o, coś tutaj się dzieje. Tu w tych krzaczach. Krzakach. Ja myślę, że każdy skarb musi być w krzakach. Przecież może być ukryty właśnie pod nosem. O! Serduszko. Już kiedyś znaleźliśmy coś takiego. Tak, naszyjnik. dwadzieścia pięć dolców. Globalne przedmioty. Miejmy nadzieję, że tutaj coś się jeszcze ujawni. To już nie wiem, czy jest ścieżka, czy też nie. Zerknijmy sobie na mapę. Aha, tu się już wracamy. Czyli tędy możemy iść. No to ja sobie przejdę na razie tutaj jeszcze.
Później taki kawał iść, żeby w razie czego znaleźć kolejny tutaj, kolejną część zadania, no to tak troszkę byłoby słabo. Ale tutaj chyba nic się nie odnajdzie. O! Jednak coś się dzieje. Dobra. Co dalej? Chyba jakaś łuska znowu. Tak. Więc to raczej nie będzie przedmiot zadania głównego. Dobra, zejdźmy sobie tutaj jeszcze. O! Serio? Już mamy zlecenia zrobione? Tylko tą drogę mamy znaleźć. Najszybszą. Przez góry. To, że nie można przybliżyć, ale nie widzę tu jakiegoś wejścia. Chyba że ta droga to jest ta szybsza. No, zobaczymy. I tak już nie mam nic do stracenia. A przejdę się tą drogą, może coś się jeszcze tam znajdzie ciekawego. Było słychać zwierzęta, ale szkoda, że ich nie widać, bo tak troszkę pusto. Ta eksploracja tego świata taka troszkę pusta jest. Rośliny są ok. Góry, widoczki są jak najbardziej, ale no niestety zwierzęta by się też jakieś przydały. Ale czego była krowa, mogliby się wydoić. No i mam cię. A tam miseczka ryżu. Kapsel, serio. Bo chyba znowu wrócimy do trybu co trzecie piknięcie. Wow. Tutaj to orężale to chyba jakiś jeleń pił, albo sarna. Tak coś czuję. O kurde. No na rowerze to zdecydowanie szybsza trasa niż tamta.
No i dalej biegniemy po skarby. A ciekawe, czy w ogóle będzie kiedyś jakaś tutaj skrzynia skarbów taka, że wiecie, odkopiemy i wow, bogacz. No to chyba jednak nie chodziło o tą, o tą trasę. Co my tu mamy? W którą stronę? Dobrze. O, tym razem chyba bardziej w krzakach. No, dziękuję. O! No, na coś takiego czekałem. Coś zupełnie innego niż do tej pory. Co to jest? Granat? Tak, pojemnik na pewno jakiś. Co to jest? Pokrowiec na maskę przeciwgazową. Aha. To nieźle. No, ale ma jakąś wartość. Zawsze to dziesięć dolców. Tylko kurde, właśnie. W sumie chyba za zadanie troszkę zarobiliśmy, bo... O, pójdziemy może tędy, zaraz zobaczymy, czy to nie jest jakaś krótsza droga, ale nie. To właśnie nas kieruje tam. Chyba że tędy jest jeszcze jakaś, no to w sumie i tak tędy nie przejdziemy. Ale pójdziemy może tutaj. Przejdziemy sobie przez most. Może tu jest jakieś wejście. W każdym razie zobaczymy, może coś jeszcze znajdziemy, żeby zwróciło nam się za podróż, bo zadanie główne na pewno da nam jakieś pieniążki. Ale może uda się nam coś jeszcze tutaj znaleźć ciekawego. Przydałby się jakiś karabin. I wiecie, naprawdę fajny. Tutaj tylko mech na murze. Tu jakaś przekupa. To chyba nie jest krótsza droga. Przez góry. Nie, zdecydowanie to nie jest krótsza droga przez góry. Dobra, to się wrócimy i może odkopiemy tylko na szybko jeszcze te wcześniejsze rzeczy, które pominęliśmy. Bo wydaje mi się, że one były chyba przed mostem.
I może jeszcze coś ciekawego. Zobaczymy, co w ogóle ominęliśmy. Może jednak coś było naprawdę godnego uwagi. No, a tam A K czterdzieści siedem. <laughs> Nie, to tylko gwóźdź. W dupę sobie wsadźcie tego gwoździa tak naprawdę. Po cholerę mi ten gwóźdź. Dobra, biegnij dalej. O, kolejna, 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 kolejna. Tak, to są te, co żeśmy omijali wtedy. No zobaczymy, już i tak wracamy do, do biura, więc zobaczymy, co tam się tutaj w krzakach schowało. Nawet nie liczę na nic ciekawego, nie? O, kapsel. Yy, nie kapsel, tylko ta strzemiączka od puszki. Świetnie. Hmm? Stanie dobrym, no. Aluminium się nie psuje tak szybko. Tutaj chyba nic się już nam nie działo, nic się nam nie pikało. Jedziemy sobie tylko tutaj. O, o, coś się tu jeszcze pojawiło. Dobra, zerkniemy i wracamy do biura, żeby móc szukać jakichś naprawdę wartościowszych skarbów. Tu kolejna chyba łuska jest. Tak, tylko tym razem jakaś mniejsza. Może jakąś minę przeciwpiechotną bym znalazł. Stan dobry, okej. Zobaczmy, gdzie w ogóle jesteśmy na mapie. Jeszcze kawałek mamy do przejścia. O, no to może akurat ostatni tutaj i wracamy. O nie, teraz się trzeba cofnąć. O, gdzieś tutaj. No gdzie jesteś, skarbie? Gdzie jesteś, gwoździku lub guziku? Co my tu mamy? No, standardowo, dobra. To nie ma sensu, więc trzeba wracać do biura. Weźmiemy sobie to. Wrócimy do biura. Zobaczymy, czy mamy jakieś inne ciekawsze zlecenia. O, oto jest ten kask, który mieliśmy w pierwszym tutaj, w pierwszym odcinku. Ten kask znalazłem. Miałem pewien problem, bo gra się chyba zwiesiła, bo przechodziłem dwa razy tę samą mapę i nic nie mogłem znaleźć. Jak zresetowałem, to od razu się zadanie ujawniło.
Dobra, co my tu mamy? Kolejne zadanie. Tak, potwierdzenie kontraktu. To jest odświeżanie stron, czyli tak muszę jeszcze raz tam wrócić. Tymczasem będę musiał tutaj coś odnaleźć, ale to już jest... To zadanie już jest na kolejny odcinek. Wróćmy sobie tylko jeszcze tutaj, zerknijmy. Czy coś się w naszej kolekcji tutaj zmieniło chyba. Wiem, że coś znalazłem podobnego, jakąś monetę, ale chyba jej tutaj nie dodaję jeszcze. Tu był młotek. Nie. Jest monet zero, więc tą monetę, którą znaleźliśmy, to nie jest raczej w kolekcji, a więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejny. Tymczasem trzymajcie się, cześć!